Wracając do narkotyków. Czy jeżeli w Polsce niekoniecznie zalegalizowano, ale po prostu nie karano by za posiadanie narkotyków i używanie, kto by na tym ucierpiał? No bo zadajemy sobie takie pytanie w świetle Czech, w świetle Holandii
Gangi by na tym ucierpiały. W tej chwili, jak jest zakaz, podobno gangi płacą 1,5 miliarda dolarów rocznie politykom za to, żeby nie znieśli zakazu narkotyków, bo jak jest zakaz, to cena jest ogromna, prawda?
i jakość jest słaba, to trzeba podkreślić.
A jakby cena była taka jak cena aspiryny, no to kto by się tym handlował, prawda? Kto by dawał za darmo dzieciom 3 działki, żeby się wciągnęło w ten narkotyk, żeby wpadło w narkomanię, prawda? I potem kupowało dealera, bo nikogo innego nie zna, więc nie kupi. Więc stworzyli potworny mechanizm rozprzestrzeniania narkomanii. Przed wojną nie było walki z narkotykami, dlatego nie było narkomanii. Owszem, były przypadki. Witkacy brał, prawda, wiadomo, ta Przybyszewskiego córka zmarła z głodu na kokainowego. No i zmarła, no i chwała Bogu, prawda? My mówimy jasno, jeżeli ktoś bierze narkotyki, są 3 możliwości. Albo on bierze i mu to nie szkodzi, no to co nas obchodzi. Albo panuje nad tym, prawda, albo mu szkodzi, to umrze, prawda, i jednego idioty mniej. Także, bo
Znaczy, powiedzmy sobie jasno, ci ludzie są odpowiedzialni. Powinni być odpowiedzialni, tak.
ale ja mówię o dorosłych. Mówię o dorosłych. Natomiast co do dzieci, to oczywiście rodzice o tym powinni decydować i jak już mówiłem tutaj na spotkaniu, to ja uważam, że jak rodzic da w mordę i wybije parę zębów dealerowi narkotyków, który daje jego dziecku, no to sądy powinny uwalniać takiego rodzica od kary, bo on ma prawo bronić swojego dziecka i dzieci są własnością rodziców i rodzice powinni mieć środki, żeby je dbać.
Dzieciom nie. Ponieważ są jeszcze nieświadome, to...
Powinna być głowa rodziny, pozycja głowy rodziny być przywrócona, głowa rodziny mieć uprawnienia. Że dzisiaj ona nie może nic, nie może kapsla na dziecku dać, nie może zamknąć takiego narkomana, żeby nie mógł wyjść, prawda, na zewnątrz, nie może go wyrzucić z domu, nic nie może zrobić, rozumiesz pan?
Znaczy, ostatnio jesteśmy więźniami we własnym domu.
Nic. Tak, nic nie może ojciec rodziny, widząc, że jego dziecko padnie narkomany, nie może mu nic zrobić, nic.
Jeden z Polaków ostatnio zabił pająka, który wtargnął do jego mieszkania. Okazało się, że pająk był pod ochroną, a ten człowiek wezwał policję, no bo co zrobić z takim ogromnym pająkiem? No i powołano biegłego. Dalej już nie śledziłem po prostu tego całego zdarzenia, bo to jest jakiś jeden wielki nonsens.
No, a po co wzywał policję? To jest jego pech, no ale nie, no dzisiaj powiedzmy jasno, no większe prawa ma byle pies niż człowiek, no bo psem się zajmuje Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, a Towarzystwo Opieki nad Ludźmi jeszcze nie ma.
Jeżeli ktoś zobaczy węża w swoim mieszkaniu, to lepiej niech wyjdzie i niech nic z nim nie robi.
Broń Boże, trzeba go nakarmić, żeby nie padło się.
Tak, żeby państwo było zadowolone.
Nie, ale poważnie mówiąc, oczywiście, że nie ma sensu tam zabijanie węży i tak dalej, bo Trzeba tam zezwolić sprzedać tego węża, bo wolny rynek to rozwiązuje. Wolny rynek to rozwiązuje. Trzeba tego węża wziąć, złapać i sprzedać. I się zarobi jeszcze parę złotych. Także to jest problem, ale nie można równać zwierząt z ludźmi. Trzeba powiedzieć jasno, zwierzę to jest zwierzę, człowiek to jest człowiek. My mamy czynić ziemię sobie poddane, jak mówi Pismo Święte, i zwierzęta mają nam służyć, a nie mamy służyć zwierzętom. Tak jak kiedyś jeden ekolog się domagał, żeby zlikwidować wszystkich ludzi, dzięki czemu uratuje się tę ekosferę i cały ekosystem. Także to my mamy rządzić tymi zwierzętami. To jest nasze zwierzę i my powinniśmy o tych zwierzętach decydować.
I bardziej litować nad ludźmi, a nie nad zwierzętami jednak, mimo wszystko.
Ja chcę ostrzec Państwa. Lewica ma takie piękne hasła. Na przykład takie hasło tutaj jest: zwierzęta trzeba traktować tak samo jak ludzi. To jest piękne hasło, tylko to oznacza, że ludzi trzeba traktować tak samo jak zwierzęta.
Ładnie brzmi. Znak równości.
No tak, no, to jest to samo dokładnie. Z tego wynika, że skoro zwierzę cierpiące usypiamy, to czemu nie eutanazja, prawda? Eutanazja jest prostym wnioskiem z hasła zwierzęta trzeba traktować tak samo jak ludzi. Ja bardzo Państwa ostrzegam przed hasłami lewicy, bo hasło wszystkie dzieci są nasze. To znaczy, że moje dzieci nie są moje, pana dzieci nie są pana, one są również pana, nasze. I już jakiś urzędnik decyduje o tym, kiedy poszedł do szkoły, czyli niczyje.
Czyli nasze, czyli kogo?
Wspólne. Ja głosił taki wierszyk satyryczny z czasów komuny, podziemny oczywiście, bo to dziecię całego ludu, który zrzucił feudalne pęta, bo to wynik wspólnego trudu robotnika, chłopa, studenta.
I myślę, że na tym zakończymy naszą rozmowę i pozostawimy każdemu te słowa do rozważenia według własnego uznania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.